A kolejny fragment z broszurki Przygotowanie na spotkanie Ojcem Przedwiecznym. Piąty odcinek. Boże mój, czemuś mnie opuścił? Tyle razy wydaje się, że Ojciec z wielkiej litery nas opuszcza. Nie. On z wielkiej litery jedynie się ukrywa, aby wzrosła po, pokuta i aby udzielić większego przebaczenia. Czy może się z gniewem uskarżać na to człowiek, ten, który nieskończoną ilość razy opuszczał Boga z wielkiej litery, i czy powinien rozpaczać dlatego, że go Bóg z wielkiej litery doświadcza? Ileż umieściliście w swoim sercu spraw, które nie były Bogiem z wielkiej litery. Ileż razy, a byliście wobec Niego z wielkiej litery obojętni. Iloma sprawami odtrącaliście Go z wielkiej litery i wypędzali. Mieliście serce wypełnione wszystkim. Potem skuliście je żelazem i dobrze zaryglowaliście, gdyż baliście się, że Bóg z wielkiej litery wchodząc mógłby przeszkodzić waszej gnuśnej, apatycznej bierności i oczyścić swą, z wielkiej litery, świątynię, wypędzając uzurpatorów. Kiedy byliście szczęśliwi, jakie znaczenie miało posiadanie Boga z wielkiej litery? Mówiliście, mam już wszystko, bo sobie na to zasłużyłem.
A kiedy nie byliście szczęśliwi, czy nigdy przed Nim, z wielkiej litery, a nie, a nie, a nie uciekaliście, uznając Boga, z wielkiej litery, za przyczynę każdego waszego nieszczęścia? O, dzieci niesprawiedliwe, pijecie truciznę, chodzicie krętymi drogami, wpadacie w jary i w legowiska węży oraz innych dzikich zwierząt, a potem mówicie, to wina Boga, z wielkiej litery. Gdyby Bóg, z wielkiej litery, nie był Ojcem, z wielkiej litery, i to świętym Ojcem, z wielkich liter, cóż, mógł, mu, cóż musiałby odpowiedzieć a na wasze jęki w godzinach bólu, skoro w chwilach szczęścia o nim, z wielkiej litery, i zapominacie? O, synowi nie, synowie niesprawiedliwi, jesteście pełni win, a domagacie się, by was potraktowano tak, jak Syn Boży, z wielkiej litery, nie był potraktowany w godzinie całopalnej ofiary. Powiedzcie, kto był bardziej opuszczony? Czyż nie Chrystus, niewinny, z wielkich liter, ten, z wielkiej litery, który dla zbawienia przyjął całkowite opuszczenie przez Boga, z wielkiej litery, chociaż czynem zawsze okazywał miłość. A czy wy nie nosicie miana chrześcijan? Czy nie macie obowiązku zbawić przynajmniej samych siebie? Nie jest zbawieniem mętna gnuśność, znajdująca upodobanie w samej sobie i obawiająca się, że zakłóci ją przyjęcie działającego, z wielkiej litery. Naśladujcie więc Chrystusa, z wielkiej litery, wydającego ten okrzyk w chwili największego lęku.
Niech jednak w tonie tego zawołania będzie nuta łagodności i pokory, a nie bluźnierstwa i wyrzutu. Dlaczego mnie opuściłeś? Ty, z wielkiej litery, który wiesz, że bez ciebie, z wielkiej litery, nic, nic nie potrafię przyjść, o Ojcze, z wielkiej litery, przyjdź i ocal mnie. Daj mi siłę do tego, bym sam siebie ocalił, gdyż straszliwe są uściski śmierci, a przeciwnik mistrzowsko zwiększa ich moc i krzyczy, że Ty, z wielkiej litery, mnie już nie kochasz. Spraw, że Cię, z wielkiej litery, usłyszę, o Ojcze, z wielkiej litery, nie dla moich zasług, ale właśnie dlatego, a że jestem niczym bez zasług, które samo nie może zwyciężyć i które rozumie teraz, że życie było pracą dla nieba, z wielkiej litery. Biada samotnemu, jest, jest powiedziane. Biada temu, kto jest sam w godzinie śmierci, sam naprzeciw szatana i ciała. Ale nie lękajcie się, jeśli zawołacie Ojca z wielkiej litery. On z wielkiej litery przyjdzie. I to pokorne wezwanie Go z wielkiej litery będzie wynagrodzeniem za wasze grzechy obojętności wobec Boga z wielkiej litery, za fałszywą pobożność, będzie skruszeniem miłości samego siebie, która was obciążała.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu, nasz Król Miłosierdzia, za Twoje boskie słowa.